Cześć, witajcie w dwudziestym drugim odcinku Zagrajmy w Mortal Kombat dziewięć. Dziś zagramy sobie generałem tarkatańskiej armii, czyli Baraką, której w tej grze, no, na ogół jest uważany za słabiaka, ale jak już podejdzie wróg, to o chłopie. To już po prostu bestia, po prostu bestia. Korpo Baraki to pierwotnie wszyscy mieszkańcy poza świata właśnie mieli być rasą Tarkatan, czyli mieć takie właśnie ostre zębiska. Więc no się wraca, wraca strzał z iskierki, znaczy iskrostrzał, czy jakoś tak. To też takie dzianis, dzianie. To też te furie ostrzy, czy jakoś tak. Żeby takie kręcenie się to jest chyba nowy ruch. Takie kombos. Demonstracja siły tylko. Do informacji taki kombos jest możliwy tylko w rogu. I jak nie będziesz odpowiednio przy rogu, no to ten kombos raczej jest niemożliwy. I kombo potencjał Baraki bez y, rogu jest... Oj. Mocno bije, trzydzieści cztery, ale tylko w rogu.
Finish him.
Aj.
Baraka wins.
A sobie Baraka ostrzy. Ten X. Baraka miała chyba podobną pozę w erze klasycznej, czyli i w dwójce, i w trylogii, bo do Baraki samej trójce nie było, dopiero przyszedł właśnie w Mortal Kombat Trilogy. Baraka jeszcze może takie, przejdziemy takie kombo z wysuwanym ostrzem. A już smok, no kurczę, już przeczuwa, że nie warto z Baraką w rogu zadzierać, bo może się to bardzo źle skończyć.
Win.
A skrzypi tym swoim ostrzem.
Round two. Fight.
No i to jest takich ciekawych wieści dziś. Yy, Super Puchar Polski Legia Raków. Się bardzo się cieszę na samą myśl. Rzekomo, rzekomoś był przeciek, który miał ujawnić e, roster do mor- naszego Mortala, ale jestem tego dość sceptyczny, ponieważ pokazano niby, że tam ma być e, Barak, kiedy de facto w najnowszej linii czasu, naszej najnowszej tej najnowszej Mortal, Tarkatanie po prostu, no, nie ma Tarkatan. Jakby sobie
Finish him.
Zarażona wirusem tarkatańskim czy jakoś tak. Teraz pora na finishera Baraki, w którym to po prostu obraca normalnie jak pytą w kebabowni, czy jak to się nazywa. Baraki to normalnie byłby świetny pracownik w mięsnym, bo jakiś, nie wiem, mięsnym rzeźnik, no w sumie problem jedynie w tym, że, ba-, że Tarkatani jedzą surowe mięso, bo podobnie jak lwy nie umieją gotować. Taki kiedyś dowcip właśnie, że dlatego lwy jedzą surowe mięso, bo nie umieją gotować. O nie, Shivo. Koniec tego dobrego. Ach. N T R. Shiva wie, co tu się święci. Ale Baraka jest świado-, świadomy.
Round two.
Baraka daje sobie w kasza dmuchać. To jest tylko taki komos tylko możliwy w rogu. Mówię, Baraka w rogu to jest po prostu skończona bestia. E, akurat Shiva jest po naszej stronie, raczej nie powinniśmy jej masakrować swoimi ostrzami. Czasem nie najgorzej, pięć minut, a jesteśmy już w czwartym oponencie. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się w sumie do przedwczoraj, kiedy, że powiem, po nagraniu już z odcinka zacząłem się jakby brać za trenowanie jako Baraka, że on w, ro-, w rogu może być takim kurde monstrum, no podobnie jak chyba w przypadku Jaxa. Tyle jest bez rogu, tylko dwadzieścia jeden, no przeciętniactwo totalne, moim zdaniem.
Baraka wins. Round two. Fight!
Ile damage'a? trzydzieści pięć procent. Kurde, Baraka to jest to, to jest, no, no ko-, kozak w tym rogu. I maksymalny chyba damage, jaki można z niego wycisnąć w tym rogu, ale trzeba mieć też X-raya. Jest to jakieś czterdzieści cztery procent. O kurczę, no i znowu pomyliły mi się inputy, jak to się mówi. Kurczę. Muszę sobie przypomnieć. O, będzie lipa, jak ja tego nie wykonam, tego fatala. Taki też jakby faktów fabularnych. Baraka i Mileena walczyli sobą zwiastunie do M K Deception. Niestety Baraka okazał się tutaj przegranym, znaczy w tym zwiastunie. Hej, Mileena się nie daje, bo ona trochę zna moją taktyki, no w sumie też jeszcze się Tarkatanem, więc nic dziwnego. A jednak wygrałem. Kurczę, bo Baraka to jest koks. Ale a, a jeszcze w ogóle nie byłem w rogu. Milenka praktykuje kanibalizm. A i znowu. A zresztą Milenę i tak nie wykończyłem. Nie wiem, może trochę mi jest jej żal. A odcinek jaki szybki, kurczę, szósta runda. A my, kurczę, dopiero osiem minut. No co, co ten Baraka wyprawia, tego ja nie wiem i wiedzieć nie zamierzam.
Żeby robić akurat ten kombos, który, który Baraka jest kozacki, trzeba trójkąt, trójkąt, a potem szybko przycisnąć kwadrat i trójkąt. Potem tył kółko, kwadrat dwa razy i uppercut. No i tak oto jest trzydzieści pięć procent kombos. Czemu się w języku playowym, kiedy gram na Xboxie? Nie wiem. Zgaduję się, że po prostu więcej moich widzów korzysta z PlayStation. Takie mam wrażenie. Aj, się nie dała sobie nadziać. Dobra. Kurde. Baraka coś chyba litościwy dzisiaj. Podobnie jak i Kano. Niby taki zły, a jednak coś tam dobrego w środku ma.
Round one. Fight!
Kurde, Cyrax już się stawia. Kurde, Cyrax. Typie. Jezus na bomka. I kurde, Cyrax pierwszy przeciwnik okazuje się dla Baraki zbyt ciężki. Przynajmniej chwilowo. Ha! Weszło w szyjkę. Daliśmy, daliśmy w szyję. A tu chciał sobie jakieś mix-upy zrobić. O, robot żółty jak budyń w kremówce. Oż ty kurde. Cyrax tutaj już problematyczny. Już trochę, że tak powiem, się robi zdeczka niefajnie.
Ach, rzucik bombką. Też jak go złapało w tym powietrzu. Krucji. Dobra, Cyraxu, chcesz się bawić? To też się pobawimy z tobą. Nadziany! Ta jest. No z takim głosem, jaki to by Baraka powiedział, gdyby miał polski dublaż. Teraz muszę sobie przypomnieć te fatality, bo kurczę, no. Lipa by było nie pokazać. No tył, przód, dół, przód, kwadrat. Tył, przód, dół, przód, kwadrat. O, nareszcie wyszło, bo spojrzałem. Ach! Pięknie włada tymi ostrzami. Jak widać te o, cybernetyczne narządy, organy i inne instrumenty, które są w ludzkim organizmie. Chociaż de facto tylko, tylko organy, bo jakieś tam żadne trąbki ani fujarki to raczej nie kojarzę. Ty kurde. Ach! Kurde, no to Shang Tsung teraz też stanowi kurczę problem. Coś Barak, Baraka ma problem z tymi trochę. Jesteśmy już w rogu. To nasza okazja. I ja mówię, jak Baraka jest w rogu, no to przeciwnik mówi, a wróg od tyłu. Pozdro dla kumatych. Kurde, ślizgiem mnie tu robisz? Mrożona puszko? A mnie kurde uprzedził! Kurde, ja w ogóle nic nie mogłem zrobić tutaj.
No i dedłem. Jeszcze dedłem z Shang Tsungiem od... Nie wiem, w sumie, może nawet od pierwszego odcinku ze Skorpionem. Rety. Co za dziadzisko. Dobra, pora na strój alternatywny dla Baraki, którym to jest taki po prostu pancerz bojowy, taki pancerz. Taki zajefajny pancerz, zresztą sami Państwo zobaczycie za parę sekund. Lipa, że przegrałem z Shang Tsungiem, ale już mogę zrobić taki właśnie pancerz, kurde. Piękny. Kurde, już sobie pasek zmarnowałem, nie no. To sobie grabi dziadzisko i to mocno. Czy się uleczy tym rzutem? Dobrze. Już chciał tutaj swoje machlojki robić.
Round three. Fight!
Bo nie ma jakiś Shiva ma w tej grze chory damage. Dobrze. Masz za swoje.
Baraka wins.
Tutaj z zasięgu bardzo długo mi zeszło. Kurde, no to jak w takim razie będzie na dalszych bossach? Cholera jasna. Aj. Dzięki za darmowy kombos, mordeczko.
Round two, fight!
Te kurde. Zły kotek. Ale teraz jak tej ominąłem dobrze, bardzo dobrze. Aj! No kurczę, jeszcze przy Kintaro rundkę przepierdzielić, no nie. Ten Baraka to chyba tylko w rogu taki dobry. Więc już coraz bardziej świadomi i nie pozwolą Barace się do rogu zbliżyć, bo wiedzą, że jest tam śmiertelnie groźny. Ach, dobra. Teraz to dopierdzieliłem mu kombosa. Prosto w gałę, prosto w nosa. Ile to zrobiło? trzydzieści na Kintaro i Goro. O kurczę, no to to jest już naprawdę, naprawdę porządny damage. Na bossach jedną trzecią prawie że H P pojechać. To niczego sobie.
Ej, chciałem młotkiem. Kurde, i dostałem młotkiem. dwadzieścia procent to w rogu. Dobrze. Pierwsza rundka moja. By druga też tak łatwo poszła. Mogłem, kurde, się niego walić. Ostrze, kurde, tym razem to. O kurde. O, chciałoby ci się chyba. Tylko czy to nic tego wykończy? Sprawdźmy, że muszę tego nie wykończyć? Dobrze, kurczę, już się bałem, że nie dam rady. Baraka po prostu wjechał ze swoimi ostrzami i masakruje swojego imperatora. Zawsze niby Baraka był taki, że musiał służyć komuś, czy to chociażby w dalszej trylogii Shao Kahnowi, czy chociażby czy też Shinokowi, czy też Deadly Alliance właśnie w piątce, czy trzynadze.
Shao Kahn sent your life enraged Baraka, Shao Kahn's trusted enforcer, and turned on their master and king just as Earthrealm was
A, że wściekli się Shao Kahnie i Centaury, jak Baraka zabił Shao Kahna.
as the lifeless body of Shao Kahn transformed into that of the treacherous sorcerer Shang Tsung.
Shang had attempted to claim the realm for himself by posing as Shao Kahn, but deception had not
A, to był Shang w przebraniu.
He had recognized Shang's scent and torn out his throat.
Znaczy, pod kimś innym.
With Earthrealm finally in Shao Kahn's control, Baraka's loyalty and own action were rewarded.
O kur...
The Tarkatans replaced the Centaur as the Emperor's.
Tarkatanie zastąpili centaurów jako ulubiona rasa imperatora. No i co, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Barakę. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.